Jak się uprawia boks, to trzeba mieć tego typu związki, tego typu zależności.
Ale czasami jest tak, że jak się wchodzi na ring, nie wie się, z kim się walczy. Pan też się nie wie, z kim pan się spotyka na spotkaniach tłumy ludzi.
Okej, nie będę z tymi argumentami polemizował.
No siema, odpalajcie browary i przygotujcie się na dawkę prawdy o jedynym dziennikarzu tym kraju, który jeszcze pamięta, co to znaczy robić swój fach uczciwie. Dzisiaj nareszcie jakiś pozytywny odcinek. Tak, mówię o Bogdanie Rymanowskim, facecie, który robi to, czego reszta tej medialnej szopki się nawet nie pokusi spróbować. A mianowicie zadaje trudne pytania wszystkim, niezależnie od tego, czy ma na głowie czerwoną czy pomarańczową czapeczkę. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej Biedrzycka wbije wam na chatę i będzie czytać swoją propagandę. Zostawione? No to lecimy z tematem. Żeby było jasne, to nie jest sponsorowany materiał o Rymanowskim. Po prostu mnie wkurwia, jak widzę, co odwalają dzisiejsi dziennikarze w porównaniu do tego faceta. Bo patrzcie, obecna władza obiecywała, że uniezależni media od polityki. I co się stało? Jedyne, co się zmieniło, to kolor propagandy w TVP. Wcześniej było pisowo, teraz jest demokratycznie i walcząco. A standardy dziennikarskie? W dupie. Mamy teraz Wysocką Schnepf, która żyje w alternatywnej rzeczywistości, gdzie każdy, kto nie kocha Tuska, to faszysta. Mamy Biedrzycką, która zamiast zadawać pytania, robi za osobistą sekretarkę prasową Trzaskowskiego. I mamy Dobrosz-Oracz, która w mediach publicznych wprost mówi ludziom, na kogo głosować. To nie jest dziennikarstwo, to jest agitka. A potem mamy Rymanowskiego i tu nagle wszystko zaczyna mieć sens. Rymanowski uczył się fachu od podstaw, robił serwisy informacyjne, relacje z Sejmu, był zwykłym reporterem. Nie dostał posady, bo znał kogoś, kto znał kogoś. Harował jak każdy normalny człowiek. A patrzcie na dzisiejszych dziennikarzy, połowa nie potrafi zadać pytania bez promptera, a druga połowa myśli, że ich rola to mówienie ludziom, co mają myśleć. W 97 przeszedł do TVN. I tu uwaga, bo to ważne. Przez 21 lat robił w tej stacji, która teoretycznie miała konkretne poglądy polityczne. Ale czy Rymanowski stał się ich tubą propagandową? Nie. Gdy w 2018 przeszedł do Polsatu, powiedział wprost: chciałem znaleźć nową formułę, w której będę miał więcej z gry. W TVN czułem się jak zawodnik, który wchodzi na kilkanaście minut, choć czuje się na siłach zagrać cały mecz. I wiecie, co w tym jest najpiękniejsze? Że zapewnił, że decyzja nie była podyktowana tym, że ktoś kazał mu forsować konkretny światopogląd. Dzisiaj taki dziennikarz to jak jednorożec, teoretycznie możliwy, ale praktycznie niespotykany. Porównajcie to z Biedrzycką. Ta kobieta przez całą karierę była związana z jedną opcją polityczną i teraz robi dosłownie wszystko, żeby wesprzeć swoich pracodawców.
Narracja stacji stała się częścią jej tożsamości. To nie jest dziennikarka, to jest aktywistka z mikrofonem.
Wracając do niespełnionych obietnic gospodarczych, pani profesor, czy da się to i czy widzi pani umiejętne tłumaczenie obywatelom, dlaczego nie?
Terapiach.
Bo ja na przykład mam bardzo proste dane, które uważam, że wszyscy powinni usłyszeć. Dziura budżetowa w tym roku 289 miliardów złotych. Obiecywane wprowadzenie kwoty wolnej od podatku to byłoby mniej więcej kolejnych 55 miliardów. W sytuacji, w której na zbrojenia idzie i tyle, ile idzie. Dlaczego nikt tego ludziom nie tłumaczy?
No to pytanie nie znam odpowiedzi.
Bo na razie przebija się, obiecali, nie dali.
Tak, sama jestem ciekawa.
Rymanowski robi coś, co dla dzisiejszych standardów brzmi jak science fiction. Prowadzi wywiady spokojnie i profesjonalnie. Nawet jak słyszy najbardziej absurdalne poglądy, podchodzi do nich z szacunkiem. Nie wyśmiewa gości, daje im szansę na rozwinięcie myśli. A jak atakuje, to robi to elegancko, merytorycznie. Pamiętacie wywiad z Tuskiem, gdzie Rymanowski spokojnie, ale konsekwentnie punktował jego manipulacje?
Był jakikolwiek sąd, który stwierdził, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Nie.
No właśnie.
A czy słyszał pan ode mnie stwierdzenie, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Ma pan dowody na to, że cokolwiek wspólnego z tym światem dealerów ma Nawrocki? No bo gdyby miały dowody, to on by już dawno siedział. Tak mi się wydaje, przynajmniej w praworządnym.
Dlaczego? Nie, przecież mówimy o kontaktach i relacjach i zażyłościach z ludźmi z tego świata. Ja nie powiedziałem, że pan Nawrocki handluje narkotykami. Jak się uprawia boks, to trzeba mieć tego typu związki, tego typu zależności.
Ale czasami jest tak, że jak się wchodzi na ring, nie wie się, z kim się walczy. Pan też się nie wie, z kim pan się spotyka na spotkaniach tłumy ludzi.
Okej. Nie będę z tymi argumentami polemizował.
Premier się gotował, nie wiedział, co odpowiedzieć, a Rymanowski dalej spokojnie zadawał kolejne pytania. Nie krzyczał, nie przerywał, po prostu robił swoje. I efekt? Tusk wyszedł z tego wywiadu jak z myjni samochodowej. Czysto umyty z jego bzdur.
Rozmawiałem niedawno jeszcze przed pierwszą turą z Szymonem Hołownią i on mówi, że się wkurza na to, że nie ma nieformalnych, nie, przepraszam inaczej, nie ma spotkań liderów koalicji od wielu miesięcy, że nie ma spotkań pana, pana Hołowni, pana Kosiniaka-Kamysza, pana Czarzastego. Dlaczego?
Nie będę tego komentował.
Czyli mówi nieprawdę?
Nie będę tego komentował.
A co z rzecznikiem rządu? Będzie czy nie?
Słuchajcie, ja jakąś robotę muszę wykonywać. Ja jestem rzecznikiem rządu.
Ale rzecznik rządu zawsze jest zderzakiem.
Ja się nie boję. Ja proszę bardzo uderzać. Tak, od tego jestem.
A co robili inni dziennikarze? Gozdyra tłumaczyła, że Tusk był przejęty.
Ja nie pamiętam premiera tak wzburzonego. Tak jak obserwuję przecież od wielu lat politykę i premiera Donalda Tuska, nie widziałam premiera, który byłby tak poruszony i tak przejęty tym, co mówi. Więc też mam takie wrażenie, że to jest No apelowanie, o ile nie do wyborców tych, którzy mieliby być zmobilizowani, znaczy może tak, tu nie chodzi może bardziej o demobilizację elektoratu, nie wiem, Prawa i Sprawiedliwości, co o mobilizację tych ludzi, którzy nie poszli do wyborów w pierwszej turze, dlatego że tam jest duży jeszcze rezerwuar głosów.
Jasne, że był przejęty. Przejęty tym, że ktoś w końcu zadał mu trudne pytania zamiast podawać herbatkę. To jest różnica między dziennikarzem a propagandzistą. Rymanowski od 30 lat towarzyszył Polakom w najważniejszych momentach i nigdy nie stał się głównym bohaterem swoich wywiadów. On daje głos gościom, a nie sobie. Dzisiaj to brzmi jak rewolucja. Przeprowadza on wywiady z ogromną ilością gości, nawet tymi, którzy według reszty dziennikarzy głównego nurtu nie powinni być promowani. Dlatego na przykład na jego live'ach zobaczycie takich ludzi jak sam Grzegorz Braun. Jak już jesteśmy w temacie jego gości, to jednym z moich ulubionych klasyków jest wywiad z ministrą klimatu Hennig Kloską. Ja wiem, że upokorzenie tej pani nie jest ciężki, ale i tak było śmiesznie.
Pani minister, kolejne pytanie. Czy też uważa pani, jak pani wiceminister Zielińska, że transport rzeczny jest nieopłacalny?
To już niech decydują ludzie, którzy przewożą towary i ten.
Ale pani zdanie jakie jest?
Natomiast stoi, znaczy niech pan zobaczy.
Jest opłacalne czy nie?
Mamy problem z poziomem wód. Przy tak niskich poziomach transport i tak nie ma, nie, to właśnie będziemy mieli, znaczy regulacja rzecz, jeżeli wybudujemy rynnę z gór do Bałtyku, to woda będzie nam spływać jak po rynnie przy domu.
To prawda. A gdybyśmy uregulowali rzeki, będzie jeszcze gorzej?
Bogdan Rymanowski to żywy dowód na to, że da się robić uczciwe dziennikarstwo nawet w tym medialnym szambie. To dowód na to, że w kraju podzielonym przez media można rozmawiać z każdym i dalej pozostać uczciwym. Że da się zadawać trudne pytania bez względu na to, kto siedzi po drugiej stronie stolika i że da się zachować profesjonalizm, nie stając się niczyją tubą propagandową. A najlepsze jest to, że jego wywiady mają milionowe zasięgi, ale on sam nie jest gwiazdą. Bo dobrze wie, że jego rola to przekazywanie informacji, a nie robienie z siebie celebryty. Co wy o tym sądzicie? Czy Rymanowski to ostatni normalny dziennikarz w Polsce? Czy macie jeszcze jakichś kandydatów na listę uczciwych dziennikarzy? Napiszcie koniecznie w komentarzu. I jak już tam będziecie, to obowiązkowo zostawcie lajka i suba, bo takich materiałów trzeba robić więcej. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się z wami tymczasem żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie dalej będziemy obnażać tę medialną szopkę.